Dzień dobry. Dzisiaj słów kilka na temat naszego Mercedesa G L E czterysta pięćdziesiąt z napędem cztery matic. czterysta pięćdziesiąt, czyli pod maską znajduje się trzylitrowa jednostka benzynowa o mocy trzystu sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Samochód z dwa tysiące osiemnastego roku z przebiegiem jedynie pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Auto od pierwszego właściciela, pierwszego jedynego, zupełnie bezwypadkowe, bezszkodowe. Na całym samochodzie jest oryginalny lakier. Samochód, można powiedzieć, jest w stanie salonowym, jest w świetnym stanie. Powłoka lakiernicza jest naprawdę idealna. Zobaczcie. Super prezentuje się ten samochód. Auto jest oczywiście w linii A M G. Mamy tutaj dwudziestocalowe felgi, również A M G. Felgi są w rewelacyjnym stanie. Nie mają żadnych, y, śladów uszkodzeń. Są po prostu idealne. Jest oczywiście oznaczenie A M G. Mamy tutaj kamery trzysta sześćdziesiąt, czyli kamera, kamery w lusterkach, w grillu z przodu i oczywiście z tyłu. Nasz Mercedes jest wyposażony w, e, reflektory Multibeam L E D, więc jest to inteligentne oświetlenie Mercedesa. Reflektory, które posiadają funkcję wycieniania znaków drogowych, e, wycieniania samochodów jadących z naprzeciwka oraz, e, samochodów jadących przed nami, tak żeby ich nie oślepiać. Mamy tutaj wyświetlacz head-up, są relingi, mamy asystenta martwego pola, jest soft close. Proszę. Zobaczcie jeszcze na felgę z tyłu. Wszystkie są perfekcyjne. Tutaj również.
Niczym nowe z salonu po prostu. Auto prezentuje się fenomenalnie. Jak już mówiłem, powłoka lakiernicza jest w bardzo ładnym stanie. Ktoś zdecydowanie dbał o ten samochód. Zobaczmy, jak auto prezentuje się wewnątrz. Wewnątrz mamy czarne, czarne wnętrze, natomiast czarna tapicerka skórzana w połączeniu z taką antracytową. Bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie na fotele. Nie ma tutaj żadnych oznak zużycia. Do tego mamy deskę obszytą również tapicerką skórzaną. Mamy tutaj elementy ozdobne, można powiedzieć, w drewnie. Jest elektrycznie regulowana kolumna kierownicza. Mamy tutaj nagłośnienie Burmester. Są fotele podgrzewane i wentylowane. Fotele z pamięcią. Od strony pasażera również. Oczywiście lusterka elektrycznie regulowane oraz składane. Mamy tutaj podświetlane progi. Zobaczcie, jak wygląda ten próg. Jest w rewelacyjnym stanie. Może sobie uruchomimy samochód. Jeszcze nie wspomniałem, mamy tutaj poduszkę powietrzną na kolana. Tak jak mówiłem, podgrzewane, wentylowane fotele. Mamy tempomat oraz limit prędkości. Kierownica jest z łopatkami. Jest w super stanie. Zobaczcie. Nie jest powycierana ani pozadzierana.
Może sobie tutaj ściszymy. Jak już wspominałem, mamy kamerę trzysta sześćdziesiąt. Jest tutaj zawieszenie pneumatyczne. Mamy również indukcyjną ładowarkę oraz złącza multimedialne U S B C. Złącze jest również w podłokietniku. Mamy tutaj jasną tapicerkę materiałową i mikrofony w podsufitce. Zobaczmy z tyłu. Fotele oczywiście z Isofixem. Z tyłu również są dostępne złącza multimedialne U S B C. Stan tego auta jest naprawdę, można powiedzieć, salonowy. Jest tutaj też elektrycznie podnoszona klapa. Proszę. Mamy możliwość opuszczenia tyłu samochodu w celach załadunku. Myślę, że w tym egzemplarzu jest dostępne wszystko to, co niezbędne, żeby poruszać się tym samochodem komfortowo i komfortowo go używać. Jeszcze ostatnie spojrzenie. Moi drodzy, w kwestii szczegółowej specyfikacji i wszystkich niezbędnych informacji odsyłam, odsyłam Was do naszej strony internetowej w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam oczywiście znajdziecie również więcej zdjęć bardzo szczegółowych tego samochodu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam Was.